Cześć, poszukiwacze przygód! Czy jesteście gotowi na coś naprawdę wyjątkowego? Ruszamy z naszą misją Prawdziwego Mikołaja. Przez najbliższy tydzień będziemy odkrywać, co to znaczy być superbohaterem życzliwości. To nie tylko projekt szkolny, to nasza wspólna, wielka, wspaniała przygoda. Mamy aż siedem drużyn i tylko jedną wielką misję. Każda klasa ma do wykonania swoje super zadanie, które uczyni świat lepszym miejscem. Klasa pierwsza. Odkryjecie radość z dawania i wielki skarbiec dobrych uczynków. Klasa druga B. Zobaczycie, kto to prawdziwy Mikołaj, tworząc planszę o historii biskupa z Miry. Klasa druga A. Pokażecie, jak wygląda Mikołaj na świecie, robiąc super długą książeczkę o tradycjach mikołajkowych. Klasa trzecia B. Przygotujecie mikołajowe podziękowania. Super prezenty dla pracowników naszej szkoły, których codziennie mijacie, ale nie są oni nauczycielami. Klasa trzecia A. Stworzycie nasz własny szkolny kodeks dobrego uczynku, czyli dziesięć najważniejszych zasad, jak być dobrym Mikołajem. A w tej podróży pomogą Wam prawdziwi superbohaterowie, wasi mentorzy z klasy czwartej. Oni zadbają o logistykę i rozwiązanie problemów. Będą wspierać wszystkie młodsze klasy. Pokażą Wam, jak być dobrym liderem i jak wspaniale współpracować. Pamiętajcie, to wasz tajny oddział do zadań specjalnych. Jak nasi mentorzy będą Wam pomagać? We wszystkim. Będą jak latające elfy, które mają supermoce. Pomogą Wam czytać i organizować. Wytłumaczą, co jest w kartach projektu i uporządkują zadania. Zajmą się logistyką. Przyniosą Wam wszystkie potrzebne materiały i zadbają o porządek. Będą mistrzami w rozwiązywaniu problemów. Pomogą, kiedy coś pójdzie nie tak. I będą Waszym wsparciem technicznym. Pomogą przy trudnych zadaniach, jak precyzyjne wycinanie czy pisanie. Nasz tydzień to jak gra z pięcioma poziomami. Każdego dnia zbliżamy się do wielkiego finału. Poniedziałek to planowanie i organizacja. Startujemy! Wtorek to badanie i projektowanie. Zbieramy pomysły. Środa to produkcja i tworzenie, najbardziej kreatywny dzień. Czwartek to finalizacja i próby, ostatnie szlify i ćwiczenia. Piątek to nasz wielki finał, czas na prezentację. Dzień pierwszy, poniedziałek. Rozpoczynamy naszą misję. Wszyscy razem. Już wysłuchaliśmy opowieści o świętym Mikołaju i dowiedzieliśmy się, dlaczego pomaganie innym jest takie ważne. W waszych grupach otrzymacie lub zrobicie karty projektu. To jak mapa skarbów. Poznacie swoje zadania i podzielicie się rolami. Mentorzy z klas starszych. Myślę, że już przeszli szkolenie, a po tym spotkaniu dołączą, by pomóc wam w podziale zadań i wypełnianiu kart.
Dzień drugi, wtorek. Czas na szukanie pomysłów i projektowanie. Klasy pierwsza i drugie. Będziecie zbierać informacje, robić szkice i pierwsze rysunki. Myślenie, myślenie, kreatywne myślenie. Klasa trzecia. A. Opracujecie dziesięć zasad. Pomyślicie, co to znaczy być naprawdę pomocnym. Klasa trzecia B. Stworzycie listę osób, którym chcecie podziękować za ich super pracę w szkole. Mentorzy przyniosą Wam materiały, pomogą wybrać najlepsze informacje i będą notować Wasz super postęp. Dzień trzeci, środa. To będzie najbardziej kreatywny dzień. Aktywnie tworzymy nasze projekty. Klasy pierwsza i drugie. Tworzycie lapbooki, skarbce i plansze. Robimy, kleimy, malujemy. Klasy trzecia A i trzecia B. Realizujecie upominki i kodeks. Mentorzy będą pomagać przy trudnych zadaniach, pilnować, by wszystko szło zgodnie z planem, a także pomogą w precyzyjnym wycinaniu i montażu. Dzień czwarty, czwartek. Czas na ostatnie poprawki i próby. Dopracowujecie najmniejsze szczegóły swoich projektów. Przygotowujecie super miejsce do prezentacji. Ćwiczycie, jak będziecie opowiadać o swojej wspaniałej pracy. Klasa trzecia B. Pakujecie gotowe upominki. Mentorzy zbiorą zdjęcia i notatki, pomogą Wam ćwiczyć wystąpienia publiczne i sami zaczną pisać swoje super raporty. Dzień piąty, piątek. Wielki finał. Czas pokazać światu, co stworzyliście. Każda grupa pokaże swój wspaniały produkt końcowy. Klasa trzecia B wręczy upominki pracownikom szkoły. Klasa trzecia A uroczyście zawiesi swój kodeks dobrego uczynku. Klasy czwarte podzielą się swoimi super obserwacjami. Wszyscy zastanowimy się, czego się nauczyliśmy o empatii i pomaganiu. Pamiętajcie, wasza karta projektowa to wasz przewodnik, jak mapa skarbów prowadząca do sukcesu. Znajdziecie w niej nazwę drużyny i rolę każdego członka, dokładny opis, co macie stworzyć, lista zadań, czyli wszystkie rzeczy do zrobienia, a wy będziecie odhaczać każdą wykonaną. Mam dla was takie karty, ale jestem przekonana, że będziecie chcieli je przerobić po swojemu, bo to wasze pomysły tutaj się liczą. To jest super! Ucząc się o Mikołaju, będziecie też rozwijać swoje umiejętności z różnych przedmiotów. Będziecie mieli zadania z polskiego, jak nazwa grupy i opowiadanie. Zadania z matematyki, liczenie i mierzenie. Zadania z plastyki, kolorowy plakat i wiele, wiele innych, nawet z W F u, zabawy ruchowe i informatyki, wyszukiwanie obrazków.
A teraz chwila dla mentorów. Wasze zadanie jest wyjątkowe. Jesteście liderami i przewodnikami. Poniedziałek. Szkolenie mentorskie, dołączenie do grup i pomoc w podziale ról. Wtorek. Wspieracie w szukaniu informacji, pomagacie w plastyce i rozwiązujecie pierwsze problemy. Środa. Aktywnie pomagacie przy tworzeniu i trudniejszych zadaniach. Czwartek. Finalizujecie produkty, pomagacie w próbach prezentacji i zaczynacie pisać swój raport. Piątek. Pomagacie w prezentacjach i sami prezentujecie swój raport. Mentorzy, wasz raport to historia o tym, jak pomagaliście młodszym kolegom. To ważny dokument pokazujący waszą drogę jako superliderów. Opiszecie misje, które wspieraliście. Napiszecie o konkretnych działaniach i problemach, które rozwiązaliście. A na koniec wasze wnioski o współpracy i przywództwie. Pamiętajcie, prowadźcie dziennik mentora każdego dnia. Notujcie ważne momenty. Pani Ania ze Świetlicy i pani Gosia z trzeciej A są do waszej dyspozycji zawsze. Na koniec każdego dnia kontrola misji. Sprawdzacie, czy wszystko idzie zgodnie z planem, czy wszystkie zadania są odhaczone, czy produkty są gotowe lub prawie gotowe, czy widzicie efekty swojej pracy i jesteście z niej dumni? I najważniejsze, czy nauczyliście się pomagać innym i rozumiecie, czym jest empatia i współpraca? Jestem również przekonana, że szefowa całej waszej szkoły za waszą super pracę przygotuje dla was coś specjalnego. Ale tego dowiecie się już w piątek. Jesteście gotowi na tę przygodę? Zaczynamy!